I'm only human, can't you see? I made, I made a mistake.
Witam Was w kolejnym odcinku Snapchata od Was, więc dzisiaj znowu będę otwierać snapy od Was. Pod ostatnim odcinkiem dobiliście tysiąc pięćset łapek w górę i zgodnie z obietnicą nagrywam nowy odcinek z tego. Więc tym razem, żeby nie było tak prosto, bo ostatnio dość szybko to dobiliście, to podnoszę poprzeczkę o trzysta. Jak będzie tysiąc osiemset łapek w górę, nowy odcinek ze Snapa. Także zapraszam do lajkowania. W tym momencie teraz masz zostawić łapeczkę w górę. A jeżeli mnie jeszcze nie obserwujecie na Snapie, to tutaj macie duszka z moim snapem. Oczywiście też będzie w opisie i w ogóle wszędzie, więc zapraszam. Więc o, widzę, że Przemek nam coś nawet tu wysłał. W tym czasie potwieram inne. Też pozdrawiam. I tak jak mówiłam Wam na Snapie, nie będę odpisywać na większość snapów, bo po prostu później za długo to trwa. Smacznego, Przemek. Pozdrawiam. O, z Berlina jesteś, ładny znaczek macie. Um, czy spełniłam jakieś swoje marzenie? W sumie to tak, bo na przykład byłam w Londynie, było to jedno z moich marzeń. Eee, no. Czy lubię Selenę? Tak. Ej, naprawdę ładne macie te znaczki w Berlinie. Muszę was chyba tam odwiedzić, żeby sobie zrobić na snapa zdjęcie. Lubię ją, ale jakoś nie jestem jej wielką fanką. <laughs> Jeżeli ktoś jeszcze nie jest na mojej grupie, e, to oczywiście serdecznie zapraszam. Jest, na, jest nas tam coraz więcej, także no, pandzie Niko, wbijać. Dokładnie, lajki, żeby był kolejny odcinek.
Ogólnie to pozdrawiam Cię, Nicole, i mam nadzieję, że za niedługo się spotkamy.
Też mam nadzieję, że niedługo się spotkamy. Jeżeli ktoś jeszcze się nie wybiera na przykład na Orange Video Fest, to serdecznie zapraszam. Jezu, sto sekund. <laughs> Moje trzy ulubione efekty ze Snapa. Czekaj, to była ta dziewczyna chyba. Yy, powiem jej. Na pewno piesek. Nawet nie pamiętam, jakie to są. Jest to na pewno piesek. Piesek jest moim ulubionym. Mm, nie wiem co to, dobra. Yy, to jest całkiem yy, ciekawy efekt. Tak. O, lubię ostatnio też te kwiatki. A, no nie wyszłam. Co ja zrobiłam? Zepsułam. Psuję ze mnie. O. Te kwiatki też lubię ostatnio.
Fajne są. Tylko, kurczę, psują się ostatnio te efekty, bo odkąd zrobili, że dwie osoby mogą, to one się psują. O, masz gazetę ze mną. Jak miło. Nie wiem co to, ale... Aha, to chyba jest liczba subskrypcji na moim kanale. <laughs> Bo widzę, że jesteś na bieżąco, bardzo ładnie. E, na razie nie planuję, jeżeli zawsze gdzieś jestem, to wtedy y, mówię. Y, tak byłam w Paryżu. I no, głupie pytanie, czy lubię ten efekt? Oczywiście. E, pomysłów na minutę, co sądzę o Tumblr Girl. Jest to dość kontrowersyjny temat w sumie, dlatego że niektórzy... Pozdrawiam Radzia. E, dlatego, że niektórzy w sumie um, uważają, że to jest chore, że każda dziewczyna wygląda mega podobnie i tak dalej, ale na przykład ja lubię się ubierać na czarno i um, ja w sumie ja nie jestem jak Tumblr Girl i te sprawy, ale na przykład Tumblr Girl ubierają się na biało, czarno przeważnie, e, przynajmniej tak mi się wydaje, <laughs> z tego co kojarzę. E, no i każdy ma swój styl, jejku, no. Kto co lubi. Jeżeli komuś się to podoba, to spoko i tyle, no. Lubię o Ada skończyć. Nawet całe serduszko, bardzo proszę. <laughs>
Teraz ci się tamte myślą, to znaczy pięćdziesiąt lat. Masz fajne filmiki ogólnie i lubię twoje filmiki oglądać i twoje snapy. Czy, czy lubisz żelki? Jeśli tak, to jakie? Czy
Lubię te żelki, te malinki. E, tak, kojarzę Gliwice i Zabrze. Tak, mam plany na wakacje. Mm, dzień po zakończeniu roku jadę nad morze e, z koleżanką. Później mam obóz w lipcu w Bułgarii. E, jeżeli ktoś jeszcze nie ma planów, to zapraszam na obóz ze mną z i z, o, z, to zapraszam na obóz ze mną i z obozami młodzieżowymi. E, a później w sierpniu e, też planuję, w drugiej połowie sierpnia planuję gdzieś ze znajomymi pojechać z ekipą. Mm, I planuję też w sierpniu iść na prawko. Zaraz na no to dobrej zabawy ci w takim razie życzę. A nie chcę się otworzyć twój snap. Ojej, nie wiem, co tutaj wysłałeś. O, jest. A to ty! Jejku. Sobie zapiszę. Jejku, przypomniało mi się, jak tam było gorąco w ogóle. Yy, w ogóle słuchajcie, był na tym etapie na kółkach. Jak jeżeli ktoś oglądał vloga, to wie. Byłam cała na czarno, czarne długie spodnie, czarna bluzka. Cała na czarno. Umierałam tam po prostu, naprawdę, bo był taki upał, że masakra. Czy to jest jajko? <laughs> Ale kreatywny sposób, powiem. <laughs> O, tak, dałaś łapki w górę. Dziewczyna się tu poświęciła.
Uuu, to już zdrówka życzę. Kiedy będę w Kołobrzegu i nie, nie będzie to czternastego lipca, bo czternastego lipca to będę już w Bułgarii. W Bułgarii. W Bułgarii. E, w Kołobrzegu będę przejeżdżać trzydziestego czerwca. Tak. Więc trzydziestego czerwca zapraszam do Kołobrzegu, jakby ktoś chciał mnie spotkać. <laughs> Będę z jakąś godzinę, półtorej, a w Kali, w Kaliszu, Boże, w Koszalinie będę też dwudziestego piątego bodajże przejeżdżać i też będę z godzinę, półtorej tam. A tak to będę w Ustroniu Morskim, więc jeżeli ktoś może wybiera się do Ustronia Morskiego między dwudziestym piątym a trzydziestym czerwca, to dawać mi znać, to chętnie się z wami spotkam. Może ktoś akurat też sobie jedzie tam na wakacje, to poplażujemy sobie razem. Jezu, czemu do góry? Często cię widzę nad Wartą. Eee, <laughs> to fajnie. To dobrze wiedzieć. To może następnym razem podejdź. I o, grillujemy. Jejku, albym sobie poszła na jakiegoś grilla. Jak miałam? Mam! Mam przecież zwierzaka, mam pieska mojego i miałam kiedyś kota.
Chciałam ciebie zapytać, e, ile masz wzrostu?
Mam metr siedemdziesiąt dwa. Czy często zdarza mi się, że ktoś do mnie podchodzi po zdjęcie, autograf? Głównie jest na eventach, w mieście jak jestem, to raczej nie. Znaczy zdarza się, e, albo w pociągu czasem, jeżeli gdzieś jadę, ale to są sporadyczne sytuacje. Kielce pozdrawiają. Dziękuję. Najczęściej kupuję w Pull and Bear, Bershka, H and M. Nie wiem co jeszcze. Nie mogłabym jeść pizzy do końca życia. Jezu, jakie oceny masz. Boże, zazdroszczę.
Dzisiaj uczę z pojutrze sprawdzian, kartkówkę, którą nie umiem.
To się ucz. Powinna się uczyć.
Jakiś haul zakupowy?
Mm, tak. W najbliższym czasie pomyślę coś e, odnośnie haulu. Jakie są moje ulubione pary, twoje ulubione pary butów? E, w tym momencie są to te Nike. Hurricane, czy jakkolwiek to się nazywa.
Pozdrawiam Pandzie Niko, są Pandzie najlepsze. Co chwilę dostaję powiadomienia na telefon, że jeden członek chce dołączyć do Pandzie Niko i ciągle akceptuję.
O, widzicie. Przy okazji zapraszam do Przemka, Przemek T V, bodajże mam nadzieję, że nie przekręciłam. Nagrywam. Czekaj, zrobię ci na głośnik i możesz pozdrowić moje pandzie.
Nie, nie będę pozdrawiał twoich panci.
Oni to słyszą.
Dajcie mi suba, mam fajny kanał.
Nie.
Wiele.
No i jeszcze się promujesz. Pozdrowić to nie chcesz, ale promować to już tak. Zobaczymy.
Ogólnie to Pandzie Niko to jest najlepsza grupa na Facebooku. W Polsce tak. <laughs> Uderzyłem.
Jezu. Będziesz oglądała Euro dwa tysiące szesnaście? Tak, myślę, że tak.
When it starts to snow, I only know you love her when you let it go.
Ślicznie śpiewasz. I czemu nam nie śpiewałeś na meetupie, co?
Pozdrawiam Cię, Nicole, jesteś naprawdę fantastyczną osobą, bardzo Dziękuję, że nagrywasz na YouTubie. Pozdrawiam wszystkie pandzie Niko.
Jezu, jaka kochana. Dobrze, więc to byłoby już wszystko. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że zostawcie kciuka w górę. No, no i widzimy się w kolejnym filmiku. I tak jak wam dziewczyna na przykład pisała jakaś, że mnie gdzieś spotka, to podejdźcie do mnie. Serio, ja nie gryzę. Przynajmniej z tego co wiem. <laughs> Więc podejdź, podchodźcie i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. No, pa pa! I zapraszam na moją grupę Pandzie Niko i przede wszystkim na mojego Snapchata, bo tam jestem codziennie, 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 codziennie. Może nie codziennie mówię, bo mnie wyzywacie ostatnio, że nie codziennie tam mówię coś, ale przynajmniej zdjęcia jakieś dodaję coś, więc zapraszam. Chyba szybko mówię. Nie? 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 <laughs> Dobra, to...
'Cause I got it. Ooh, I never be like you.